Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj będzie paczka... Jaka będzie paczka, bo już zapomniałem. Będzie pick Shapeshifter 1 z 5 bodajże, jeśli dobrze pamiętam. Zagłosujemy sobie właśnie zaraz na kartę Futties. Będzie Futties od piątku, także nawet nie wiem, kto jest do wyboru, zaraz zobaczymy. Skończymy sobie kwalifikację w Champions i w sumie tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie również oczywiście kanał i zobaczmy, na kogo możemy zagłosować w piku Futties. Mamy Wan Bissakę, trzy karty z Premier League. No i jej popełniło bardzo duży błąd, że te karty są nie na wypożyczenie, tylko po prostu można je mieć. I no, nie będę was oszukiwał, żadna z tych kart mi się do niczego nie przyda, biorę po prostu kartę pod fodder. Jest to może zachowanie typu podłe. No, karty 8-4 czasem akurat się mogą przydać, także no, sorry. Ok, przejdźmy do piku 9-3 plus 1 z 4. 1 z 4. To jest skład najdroższy, który leci. Daję tutaj Koulibalego, którym nie będę grał. Całą resztę oczywiście typowe fodery. Nic szczególnego. Za to mamy paczkę Premium Gold Players Pack. No, widywałem lepsze paczki, no ale no, kto wie, jak będzie jakiś walkoucik, to się oczywiście nie obrażę, bo potrzebujemy walkoutów. A trafiamy ekrany 8.5, by się przydały. Timo Werner, wow, nie Volland. Dziwne. Najpierw Havertz, teraz Werner, ciekawe. I słuchajcie, to jest ostatni składzik, który leci na tego pika. Przepalam tutaj Cucurellę, więc mam nadzieję, że nie wróci do nas w żadnym możliwym wypadku. A oprócz tego parę kart, które oczywiście już były trafione. No i co, zacznijmy ten odcinek najsolidniej, jak tylko się da. Mam nadzieję, że tam wleci jakiś fajny, w sumie ja nie wiem kto. Dam szansę, po prostu daję szansę jej, żeby się wykazali. Zobaczmy, 1 z 4. Kogo my tu mamy? Okej, dobra, jest Dempsey, czyli można tu trafić kartę Hero, teraz dopiero się kapnąłem, że tak powiem. Dempsey 4x4 za bardzo mnie interesuje, Haidara też nie, Sane. 5x4, Sane wygląda bardzo świetnie, El Shaarawy również git. Muszę porównać ceny, ale wydaje mi się, że Sane chyba jest najlepszy, zaraz zobaczę. Okej, Sane kosztuje 300 tysięcy monet, podczas gdy El Shaarawy kosztuje tych monet 100 tysięcy mniej. No to chyba Sane bierzemy na ławeczkę, no pff, wygląda przesolidnie, 5 sztuczek, 4 słabszej. No dobra, chyba solidny pik, nie? Możecie oczywiście dać mi znać w komentarzu, jak to u was poleciało z tego pika, czy było lepiej, czy gorzej. Ale chyba jest okej. Aha, jeszcze jest paczka, no tak. Paczka za ukończenie tego składu, 6 świecących zawodników na 12 kart. A nuż? No, ekrany, nie najgorzej. Kanależ 8-3, witam. Dobra, przejdźmy sobie do kwalifikacji FUT Champions. Dużo z was pisało mi, żebym wstawił Benzemę do składu, bo ponoć, znaczy ponoć, jest on lepszy niż Eusebio. Miałem małe problemy z połączeniem, ale ostatecznie musiałem się niestety pozbyć Bellinghama, zamiast niego wszedł Vieira, no i tak to właśnie wygląda. Karim z Salahem na ataku, na razie tak to będzie wyglądało. No i próbujemy. Pierwszy mój mecz Benzemą i zobaczmy, z kim się zmierzymy. Zwykły Schmeichel na bramce, Tots Messi. To jest, okej, ciekawe zestawienie, ale okej, no ostatnio grałem przeciwko zwykłemu Castellsowi i nie skończyło to się dobrze, więc nie będę się śmiał. Zobaczymy, jak sobie poradzi Karim dzisiaj w tym meczu. A i generalnie dzisiaj nie było nagród za Division Rivals, ponieważ jestem w lidze elitarnej i za bardzo, powiem wam szczerze, no nie chce mi się grać, niestety. <laughs> Ale na szczęście są kwalifikacje, więc zawsze coś. Tymczasem Dempsey. To chyba to jest ten Dempsey, którego mogłem wybrać.
Zobaczmy, Dempsey, podanie, o proszę bardzo, tapin, okej, dobra, dobra. Spokojnie, czwarta minuta, dużo czasu przed nami. Ja jestem ciekaw tego Karima, dużo z was pisało, że jest naprawdę świetnym zawodnikiem, mam nadzieję, że będzie lepszy niż Eusebio, tymczasem Gullit, Mo Salah, uderzenie od słupeczka, szybka odpowiedź, elegancko. Trochę boję się tego Benzemy z racji, że nie wiem jaką ma sylwetkę, wygląda trochę taki klocek, no ale... No zobaczymy. Eusebio naprawdę był póki co świetnym napastnikiem. Mam nadzieję, że Benzema podoła wyzwaniu, zobaczmy. Karim, nie najlepsze zagranie. O nie, duży błąd, Thierry. Spokojnie, Tots Messi, no. Tots Messi, no wszystko jasne. Karim, ładne zagranie, Rodrigo, może jakiś tapin, żartowałem, Karim. Zobaczmy, czy on to potrafi. Jezu, to było ciekawe. Thierry. U, jakie dośrodkowanie. Oj, to może być bramka niestety. I to jest 3-1. O cholera. No tego się nie spodziewałem. Eusebio. No. Brawo Mendes. Już to <laughs> powinno być 4-1. I to będzie 4-1. No dobra. No nie, no chyba ten mecz niestety... No nie ugram tego meczu. Znowu to samo. Znowu gram z gościem, który ma zwykłego bramkarza, złotego. I znowu mam problemy. To jest ciekawe. Dobra, damy sobie Sane na atak w tym meczu, zobaczymy, czy coś to zmieni. Potrzebuję tak naprawdę tylko jednego wina i mam nagrody, więc nie wymagam dużo. Dobra, drugie podejście. Prime Pele, Atal, Prime Cruyff również tam się pojawił. No dobra, może w tym meczu Benzema zabłyśnie, może potrzebuję Sane do ataku. Spokojnie, dobra, Sane, może tutaj Karim. Z pierwszej piłki nie trafia w bramkę.
Otóż nie.
5 słabszej nogi. Ja tylko przypomnę, Karim Benzema 9-8 ma 5 słabszej nogi. Chyba nic go tutaj nie usprawiedliwia, prawda? No, Karim. No i o to właśnie mi chodziło, wstawiając Karima Benzemę do składu.
Dobrze!
Pięknie. Pierwsza bramka w naszych barwach. O! Brawo Mike. Ej, spalony. No tak się właśnie dziwiłem, że ten gość miejsca dostał. I to będzie Johan Cruyff. Spalony. Nie było. Szuka tapinu i będzie miał ten tapin jeszcze Johan Cruyff. Świetnie Maldini. Spokojnie. Dobrze. Oj, to będzie świetnie. Świetnie obrona. No gość w ofensywie na razie. Stwarza problemy, kurde. Duże problemy. Słupek, Jezus, co tu się dzieje? No i cóż, na razie remis 1-1. Mecz dosyć zacięty niestety. Myślałem, że będzie łatwy win, ale jak widzicie sami jest troszkę ciężko. No na razie nic nie zmieniam. Próbujemy dalej. Dobra, ładnie. Trochę wymanewrowana defense. O, ja tam widzę Rodrigo. Widzę też Sane. Prosto w środek bramki, Sane. Miałeś trochę czasu, powiem ci szczerze, no ale okej, mamy drożny. Sane, może teraz, lewa noga. I o to mi chodziło. No to od tego ma właśnie lewą nogę Sane. Dziękuję bardzo. 2-1.
I już odpowiedź. No. A, no tak fajnie, że się wygrywało przez te parę minut. Czy on chciał zdobować? Uuu, ja znam tę celebrację. Wiem, co się naciskało w poprzedniej Fifie. Czy to jest czerwona kartka? To jest czerwona kartka dla Pele, proszę państwa. No, ciekaw jestem, co zrobi. Wszedł Lozano za Cancelo. Okej, no Cancelo też miał żółtą kartkę, więc jest to w miarę zrozumiała decyzja. Ło, a może Benzema dobije na pustą bramkę? Trafi, już się bałem, że tutaj niestety to nie wpadnie, ale jest Karim. Lis pola karnego, wiedział, co zrobić. Też ładny strzał Sane, swoją drogą trzeba to oddać. Bardzo ładnie ta współpraca póki co wygląda Sane z Benzemą. Kto wie, może jakaś przyszłość ich czeka w tym składzie. Zobaczymy. Johan ma dużo miejsca, wiesz? Dobrze, Giorgio po raz kolejny. Johan po raz kolejny i Giorgio. <laughs> Niesamowity jest. Cyk, cyk. Dlaczego, Alisson? Dlaczego to bronisz? Dobra, Karim. Trochę twojej magii bym potrzebował. Czemu to nie wpada? Czemu takie strzały nie wpadają? Czemu Alisson nagle stał się najlepszym bramkarzem w grze? Nie wiem. Nie, ostatnia minuta, nie, nie, <laughs> nie. No, dogrywka dla widzów. Dobra, zróbmy może jakieś zmiany na skrzydle, bo coś mi się wydaje, że powoli brakuje nam, że tak powiem, tchu. Damy sobie Joe Cole'a zamiast Di Marię i może Bellinghama zamiast Vieira. O. Rodrigo. Yes! 8 minut, nawet 7. Bałem się tej lewej nogi, ale jest. Okej, spokojnie. Teraz nie stracić w ogóle bramki. No, najlepiej nie w końcówce, to już byłoby w ogóle perfekcyjnie. Karim, kończysz ten mecz. Karim! Jest, bałem się. Znaczy, nie wiem sobie, czemu się bałem tej lewej nogi. 5 słabszej, no ale jednak Benzema miał dzisiaj różne, różne odpały, także mamy 5-3. No, co by nie mówić, 10-0, 3 bramki. Nieźle. Okej, winki oddane, możemy sobie odebrać nagrodę za rangę czwartą, oczywiście w kwalifikacjach, żeby nie było. Spokojnie, że tak powiem, spokojnie. W pierwszej paczce nie ma ekranów, także nie ma co się zbytnio podjarowywać, że tak powiem. Także dwie megapaczki przed nami, nie ma gwarantowanego ratingu, także co ma być, to będzie. Może jakiś walkoucik, żebyśmy coś mieli. Nie ma ekranów po raz drugi, niedobrze. Może chociaż zobaczymy ekrany za tę nagrodę, bo jednak czwarta ranga to 6 winów, no coś tam trzeba się przypocić, także... Wow, no to były jedna z najgorszych nagród w tej Fifie, myślę, że można powiedzieć za kwalifikację. I słuchajcie, na sam koniec jeszcze dwa piki, żeby sobie coś tam uzupełnić parę foderków, bo pewnie w następnym odcinku będzie ten pik Shapeshifters Hero. Także jakieś karty 8-6 w górę by się przydały. Proszę bardzo, Heung-min Son 89, pięknie. Jeszcze jeden walkoucik, żeby tak zakończyć. Bernardo Silva, dwa walkouty z Premier League, elegancko. Dobra, także to było na tyle. Widzimy się następnym razem, nie wiem jeszcze kiedy, zobaczymy. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.